Siemaneczko, dzisiaj pognębimy Rumię znowu. Zapytacie, dlaczego Rumię? No bo mam tutaj najbliżej. Też dla mnie męczący był ten upał, co był teraz przez ostatnie parę dni. Było, kurde, cały czas w okolicach trzydziestu stopni i po prostu nie chciało mi się jeździć w ten skwar. To też niezdrowe jest dla roweru, bo rower też się przegrzewa. No i mam oczywiście też problemy z kamerą przegrzewającą się. Jest to Osmo Action trójeczka. No i jak nagrywam w cztery K, często mi się przegrzewa i wiecie, i to troszkę jest irytujące, zwłaszcza w takich temperaturach, jak są, jak były teraz. Dobra, trzeba się zatrzymać i się zameldować. Udało się zameldować. Do dziewiętnastej trzydzieści sobie pojeździmy, dwie i pół godziny wychodzi na to. I gdzie ja w ogóle jestem? Tutaj nigdy nie byłem. Jest żabka jakaś? Jest. Idę do żabki po jakiegoś energetyka sobie trzasnąć. Łyczek czerwonego byka. No i czekamy na zamówienia. Kurde, tu takie fajne trasy rowerowe są. A ja tak rzadko chciałem powiedzieć, ja tu w ogóle nie jeździłem. Dlaczego? Przecież zobaczcie, jaka to jest klimatyczna dróżka. Nie wiem, gdzie ja jestem, ale to jest nieważne. Ważne, że mi się podoba. No, chciałbym dzisiaj zrobić kilka zamówień, kurde widzowie. Ostatnio jak jeździłem, to było, kurde, kilka dni temu. Byłem wieczorem sobie pojeździć, też sobie wziąłem dwie godziny, ale wyobraźcie sobie, że przez dwie godziny miałem tylko dwa zamówienia, zarobiłem dziewiętnaście ponad złotych. To w ogóle nie chciałem z tego filmu robić, ale może wykorzystam ten materiał, żeby wam też pokazać, że kurde, są też takie dni, gdzie naprawdę jest straszna lipa. Siądę na ławeczkę po prostu i posiedzę, bo tu jest McDonald's, tak? Obok. No dobra, tak zrobimy. Trzeba się wziąć za jeżdżenie po Trójmieście. Gdynia, Gdańsk i taki chyba będzie mój cel na kolejne odcinki, a nie męczyć się w tej Rumi. Kurde, no odłożyłem kamerę i wpadło nam zamówienie. Nie żebym narzekał, nie? McDonald's. I gdzieś na drugą stronę. Okej, dobra. Telefon w uchwyt. Zobaczcie, ale robię to jedną ręką. Ja dostaję mnóstwo komentarzy praktycznie pod każdym filmem. Jest ich naprawdę dużo odnośnie uchwytu rowerowego, jakiego ja używam. O, dostaliśmy pakietowe zamówienie. Kurde, z jednej strony na drugą będziemy musieli przeskakiwać. Uchwyt na telefon Frugal. Tu pewnie wam gdzieś wyskoczy jego pełna nazwa, którą musicie wpisać w Google'a. I uwierzcie mi, naprawdę polecam wam ten uchwyt. Jeżdżę z nim bardzo długo czasu. Miałem poprzednio inny uchwyt z Allegro, który też polecałem wam, ale on po jakimś czasie wyrobiła mi się ta śrubka i nie trzymała mi telefonu, wiecie? I kurde, już w pewnym momencie było tak, że po prostu nie mogłem dokręcić tej śrubki i telefon by mi wypadł. No i przerzuciłem się na ten uchwyt Frugala, który dostałem ze sklepu Electrofan. Swoją drogą bardzo dziękuję. Jest on naprawdę solidny. Jeszcze nie miałem z nim takiej przygody, że mi wypadł telefon. Także nazwa i link, w ogóle link do tego uchwytu znajdziecie w opisie, a ja jadę po zamówienie do Maka. Wow, ale bym w hulajnogę przewalił.
V L.
Dobra. Okej, dzięki.
I zobaczcie, na samym początku filmu mówiłem, że nigdy tędy nie jechałem, nie? <laughs> I na dzień dobry mamy tutaj dostawę. No symulacja po prostu, albo mam podsłuchy gdzieś zamontowane. W ogóle jak sami widzicie, kupiłem sobie oświetlenie. To jest jakie oświetlenie? Storm, Storm X dwa, coś takiego. Wielu z was polecało mi te właśnie oświetlenie i było testowane i powiem wam szczerze, że jest naprawdę mocne jako na oświetlenie rowerowe. W wolnej chwili pokażę wam, jak to jest podłączone. No a my mamy minutę do naszego pierwszego punktu. I musimy skręcić tu w prawo i gdzieś po lewej stronie to będzie, tak? Jaki numer? trzydzieści sześć A, trzydzieści osiem, tu jest pewnie trzydzieści sześć, czyli tutaj? Tak, dokładnie. Dzień dobry. Proszę bardzo. Do widzenia. Okej, jedno mamy zrobione, ale z drugim widzę, że będę miał problem, bo jest do zapłaty trzy dychy. Muszę napisać, że nie będę miał wydać. Znowu się nie przygotowałem. Mam tylko czterdzieści, coś koło sześćdziesięciu złotych drobnych. Jedziemy. Wyskoczę lepiej na drogę, bo ja mam prosto jechać, tak? Dokładnie, prosto. A. No i my jesteśmy tutaj. A ja gdzieś na drugą stronę muszę się przedostać. Jak ja to mam zrobić? <laughs> Ho, ho, jakie tam są zygzaki, ja pierdzielę. Ale posłuchamy się Google Maps i pojadę inną trasą. Orzeszku... Nie. Czekajcie. Co ja tutaj mam uczynić? Czy ja tędy wrócę gdzieś, nie? Nie. Mnie na te schody tu kieruje. Żebym się po nich wczłapał. Nie ma szans, jedziemy inną drogą. No, przejadę z tym przejściem tutaj. W ogóle dostałem z-, od was kilka wiadomości odnośnie nawigacji. Polecaliście mi jakieś nawigacje, kurde, jest tego naprawdę mnóstwo. I tak, kurde, chciałbym, abyście polecili mi naprawdę dobrą nawigację, żebym tym rowerem tak właśnie w takie trasy nie wjeżdżał. O, moja ulubiona miejscówka. <laughs> Ale tu jest nisko. Ja pierdzielę. Tu można? Nic nie pozamykali tutaj? Nie, no chyba można. O jeny. Kolejny fail. Nie no, ja muszę naprawdę znaleźć sobie jakąś o wiele lepszą prze-, przeprawę na drugą stronę. O, tu widzę, że tu otworzyli. O kurde, a teraz tu zamknięte jest, aha. Ale ogólnie mam tak powaloną dostawę. Przy samym skrzyżowaniu ona jest. Czyli ja muszę tutaj przejść na drugą stronę. Tak jest. Muszę na dwóch światłach teraz stanąć. Jedne tutaj i potem następne tam. To jest właśnie, widzowie, największa bolączka Trójmiasta. Te stanie na światłach. Naprawdę. W Gdyni to to jest naprawdę mega uciążliwe. Tyle czasu się traci.
Udało się, to jest gdzieś tu. A gdzie to się wchodzi? Halo. Wygląda, jakby tu była klatka schodowa. Albo tutaj. O, tutaj, dobra. Nieważne. I to wszystko. Proszę bardzo. Do widzenia. Kurde. Jak tu jest nisko. Ja bym nie mógł tutaj mieszkać, ja za wysoki jestem. Chociaż w sumie nie jestem jakoś turbo wysoki. Metr osiemdziesiąt dwa. No ale w taką klatkę z rozbiegu to bym tutaj czoło sobie obił. I mamy znowu sklep B P. O kurde. O. I znowu. O Jezus. Ale ten klocek waży. Powiem wam szczerze. Dobra, z tego co widzę, z tego co widziałem, zamówienie gotowe. Jezu, jakie to jest męczące po tych schodach. Nie ma jakiejś windy tam albo czegoś. Ten rower troszkę waży, powiem wam szczerze. I tutaj się przedostać, to jest też godzina czekania. I co my tu mamy? Żubrówka biała zero siedem i cztery razy Okocim mocne. Uuu. No i paczka lejsów. Super, lecimy po zero siedem. Przetestujemy sobie te skróty. Szu. Co, normalnie tutaj? Sklep B P. Dzień dobry. Zamówienie z Glovo. dziewięć sześć siedem. Dziękuję. I teraz... Jezus. Muszę paragon przesłać. Mam nadzieję, że jest w środku. A jest tutaj, dobra. Prawie jak w Biedronce. I koszt osiemdziesiąt dziewięć, trzydzieści cztery, zero siedem i cztery browary. Kaj my z tym jedziemy? O kurde. Do Redy. Mam nadzieję, że ta flacha się nie potłucze tam w środku, bo tak słabo to zapakowane. Lecimy tędy do samego końca, a i wtedy prościutko aż do samej Redy, bo do gdzieś widziałem okolice aquaparku są. Mamy dwanaście minut? Serio? To trzymaj mi piwo, patrzcie, jak ja to szybko dowiozę. Dobra, jak tutaj to zrobić, bo muszę się przedostać na drugą stronę. Jak to zrobić, widzowie, jak to zrobić? A tutaj mogę to zrobić w tym momencie. Jest tu przejazd dla rowerów, jest przejazd dla rowerów. A, tu się klika. O Jezus. To działa w ogóle? Ty, no coś tam świeci. Wow, jak szybko zadziałało. Ekspresowe przejście. Znaczy przejazd. O kurde, ile tam luda jest. Zapraszam. Dziękuję bardzo. Ale miło.
Witamy w Redzie. Pozdro Reda. Wyszło słoneczko i zrobiło się naprawdę ciepło znowu. Chociaż w porównaniu do tego, co było wczoraj albo przedwczoraj, no to to jest chłodek. Naprawdę. Jakieś dwadzieścia stopni może jest, dwadzieścia dwa. No a wczoraj to było ponad trzydzieści. Przedwczoraj to samo. Ja lubię, jak jest ciepło, ale nie bez przesady, nie? Wow, tu już kurde elewacje robią. Ale im to idzie szybko. W sumie zaraz na miejscu będziemy. Gdzie mam jechać? Bo tu się ścieżka kończy. A ja muszę na drugą stronę. Dobra, i tak muszę przejechać. Okej. O, poproszę wejść mi ze ścieżki. Uwaga! Przepraszam. Po prostu klapki na oczach. Inaczej tego nie mogę skomentować. Wiecie, najgorsze właśnie są te grupy takich młodych, młodzieży, jak sobie idą. I oni idą od szerokości chodnika aż po szerokość ścieżki, a tu jest nasz blok ogólnie. Aha, dobra. Czyli dobrze podjechałem z tej strony. Wystarczyło dobrze spojrzeć jeszcze raz na klatkę, nie? Mogę sobie z rowerem do środka wejść? Mogę. Zawsze to bezpieczniej, nie? Dzień dobry. Łapie pan to od spodu, żeby to nie pękło. Widocznie chipsy mam dla pana. Jeszcze. Proszę bardzo. Do widzenia. O. Siema. dwadzieścia siedem czterdzieści osiem. Czyli już jest lepszy wynik niż ostatnio. Nawet wam to pokażę, zobaczcie sami. Tutaj i zobaczcie, dwudziestego pierwszego maja jeździłem dwie godziny, nie? Zrobiłem tyle. Porażka, powiem wam szczerze. Uciekamy stąd. Ja dam kamerze trochę odpocząć, bo się zaraz pewnie tak przegrzeje. Jako że mam teraz chwilę przerwy. A właśnie, bo miałem wam pokazać to oświetlenie, które sobie założyłem. Mam tutaj lampkę, która jest podłączona tym kabelkiem, który mam tak fajnie sprytnie schowany tutaj, w tej sakiewce. Mamy klucze. O właśnie, swoją drogą Evelstar. Polecam, najlepszy partner flotowy. Jakbyście mieli wątpliwości co do wyboru partnera flotowego, no to ja ze swojej strony polecam. No i więc mamy tutaj tak, akumulatorek do tej latarki, do tej latarki, do tej lampki, akumulatorek, który no w moim przypadku ja sobie go mogę schować tutaj do sakwy, nie? No ale w innych przypadkach, gdzie macie takie sakwy, to możecie sobie go przemocować czy do ramy, do kierownicy, nie wiem, gdzie chcecie, bo tu ma taki fajny pasek do montażu. No ja go chowam tu w tej sakiewce. Tu oczywiście mamy uchwyty różne do tego, żeby go zamontować. Jest to banalnie proste i nawet by sobie małpa z tym poradziła, widzowie. Tutaj mamy tylnie światełko, które włączamy sobie tym przyciskiem, ale jako że jest widno, to nie będę tego włączał. Pokażę wam, jak działa tylko przednia latareczka. Czyli tak, wtykamy <laughs> i to tyle. Cała filozofia. No i nawet nie wiem, czy będzie widać. No nie, o, coś tam widać, że świeci, ale w nocy naprawdę daje sobie radę. Więc będzie można teraz jeździć też po zmroku. O, zamówienie. Kurde, by mnie przeoczył. O Jezu, dwadzieścia złotych. Ole, mamy odległość. Ty, tu jest y, zamówienie pakietowe.
I to jest K F C. Wow. W K F C też jeszcze nie byliśmy w Rumi. Jeszcze wykorzystując chwilę, to chciałbym przedstawić zestaw, w którym się poruszam. Ci, co mnie oglądają, to wiedzą, że przerabiałem ten rower sam przy użyciu zestawu od Bolt e-Bike. Bateria dwadzieścia jeden amperów, silnik tysiąc watów. Wszystko zrobiłem sam w domu. Na moim kanale znajdziecie film, w którym go budowałem. Także jeśli ktoś z Was jest zainteresowany przerobieniem swojego roweru na elektryka, no to w opisie macie link do sklepu, na którym dostaniecie takie gotowe zestawy, które możecie sobie sami przerobić w domu. Ja sobie poradziłem, to i na pewno Wy sobie poradzicie. No także koniec gadania, palimy dziada i jedziemy. No kawał drogi mamy. Zbieram się i widzimy się w trasie, bo już mi się kamera przegrzewa. Nie wiem, jakoś muszę znaleźć rozwiązanie na tą przegrzewającą się kamerę, bo to jest naprawdę dramat. Czekaj, ja tutaj jechałem wtedy, nie tędy. Żwirki i wichury, ulica. Ej, fajny skrócik sobie do Maka ogarnąłem. Ja wiem, że dla was tutaj, mieszkańców Rumi, to jest oczywiste, że tędy można też dojechać. No ale wybaczcie, ja nie jestem stąd. Ja tu dopiero od miesiąca mieszkam i uczę się tych wszystkich tras. Także na spokojnie, kiedyś do wszystkiego dojdę. Kurde, ja jadę, jadę, jadę i końca nie widać. O, tak się burzowo troszkę robi, nie? Tam, na tamtą stronę jak patrząc. Została nam jeszcze, no nie cała godzina bloku. Zanim zrealizujemy te pakietowe zamówienie, to może zostanie z pół godziny, także raczej chyba nas, nas burza nie sięgnie. Okej, chyba tutaj, nie? To gdzieś się odbiera zamówienia, czy w środku? Nie mam pojęcia w sumie.
To jest razem, to to jest razem.
Okej, dziękuję. No i dobra, mamy teraz dwójpół kilometrową wycieczkę na ulicę Stoczniowców i z tego co widziałem, to obydwa zamówienia tam będą, jedno koło drugiego. Także fajnie. Żebym znów nie przypierdzielił w ten znak. O, o, o. No te chmury przede mną to nie wyglądają ciekawie, tak szczerze mówiąc. Ja chyba tu wyskoczę na ulicę, wiecie? Tak zrobimy. Będzie dużo lepiej. Tu jest gdzieś ścieżka, tak jest. Tutaj w prawo sobie jedziemy. Hopla. Tu zawsze ładnie pachnie, jak się jedzie. Te róże, co tutaj rosną w koło, tak ładnie pachną, że... Mm, ojejku. Uwielbiam ten zapach. Mi się to kojarzy z dzieciństwem. Ale z tego co widzę, to chyba serio da burzę. Oby dało burzę, jak już będę w domu. Wtedy to se może nawalać, nie? Oj, no i który to jest blok? Z tego co tu pokazuje, to drugi, czyli ta klatka tutaj. Nie. Klatka B. Z tego co tam było napisane. Czyli tutaj.
Dzień dobry. Dzień dobry. Proszę bardzo. Jedna z głowy. Dzień dobry. Proszę bardzo. Do widzenia. A za ten pakiecik dostaliśmy dwadzieścia złotych i osiemdziesiąt trzy grosze. Uff. Ale jest parno, widzowie. Ja pierdzielę. Ciekawe, jak one jeżdżą. Jeździliście nimi już? Jak wasze wrażenia? One są pewnie zblokowane, nie? Do jakiejś prędkości. Nie wiem, trzeba się kiedyś nimi karnąć. Dobra, chwila przerwy. O, chciałem chwilę przerwy wziąć, nie? Teraz pewnie McDonald's. Nie, znowu K F C. Idzie, będziemy z tym jechać? O, zarąbiście. Akurat będę miał to po drodze do domu, na Garncarską. Ja tam byłem przecież już dzisiaj. Się naprawdę zrobiło tak parno, widzowie. Zobaczcie sami, co jest przede mną. Wszędzie jakieś ciemne chmury, więc to musi walnąć jakąś burzą. A z tego, co widziałem, to te ostatnie burze, które się w Polsce gdzieś tam cały czas przetaczają, konkretne burze w tym roku przechodzą przez nasz kraj. Jakieś gradobicia, zalania, przecież to, co w Gnieźnie było. Ja pierdzielę, nigdy w życiu czegoś takiego na oczy nie widziałem. U nas na Pomorzu to jeszcze póki co nie było w tym roku takiej potężnej burzy, powiem wam szczerze. Wszystko bokiem przechodzi. No przynajmniej u mnie, nie? Dajcie znać, widzowie, w komentarzu, czy w miastach, w których wy mieszkacie, też yy, tak w tym roku przywaliło taką burzą. Duży Ben. Ej, zamknięty? Serio? Co się stało? Duży Ben zamknięty. A bo dzisiaj jest Boże Ciało. I jak ja jestem durny. No właśnie. Ja to nagrywam czwartek, czyli Boże Ciało. No tak. Wszystko jasne. Kurde, nie wiedziałem, naprawdę. Wow, wow, wow. Ale zarzuca. O kurde. Prawie jesteśmy. Ech. Mam już dość przegrzewania się kamery, powiem wam szczerze. Bo ja jadę, gadam, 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 a za chwilę się okazuje, że gadam sam do siebie, bo kamera się wyłączyła. Masakra. Głośno strasznie tutaj. Na pewno nie będę już więcej tędy jeździł. No ale przynajmniej zobaczycie miasto z innej strony. Ole tam chmura idzie. Jo. Czy wi- widzicie to tam? Czekajcie, czy kamera to wam odda? Ja zaraz zobaczę. O, w tym miejscu tutaj. Wow. Ale to walnie. Na szczęście ja już powoli kończę na dzisiaj. piętnaście minut mi zostało. Ogólnie teraz na dniach będę zmieniał kamerę. Wleci Osmo Action czwóreczka. Mam nadzieję, że będzie lepiej. A jak nie, no to nie wiem. Kurde, będę musiał <laughs> jakąś klimatyzację sobie do kamery ogarnąć. Nie wiem jak, czy coś takiego w ogóle jest, no ale trzeba będzie coś pomyśleć, bo mnie to drażni, naprawdę.
Dobra, to sobie przejedziemy, żeby tych pieszych tam nie napastować. Ja tu już dzisiaj byłem, ale według mnie... Oj, oj, oj. Fajny odcinek, kurde, tak fajnie mi się go nagrywało, powiem wam szczerze. No, ja tu byłem. W którymś z tych bloków dzisiaj. Tutaj, no. Czwarte piętro, o Jezus. Dobrze, że ta winda tu jest, bo bym się chyba na tych schodach wypompował już z resztki energii. Gdzie to jest? Tutaj. Dzień dobry. Proszę. I to wszystko. Już, do widzenia. O. Elo. Panerka. Muszę sobie inną ogarnąć. Gdzie są drzwi? Tutaj? A tutaj, dobra. <laughs> Ojeny. Dobra, widzowie, trzeba zawijać na chatę, bo się wichura taka zerwała potężna. Te chmury coraz bliżej. Taką właśnie burzą pachnie. A ja bym chciał na szybko wam nagrać podsumowanie, tylko nie wiem, czy będziecie mnie słyszeć tutaj w tym wietrze, więc może odjedziemy sobie gdzieś, chowamy się, żeby nagrać to podsumowanie. Czyli tak, mordeczki, jeździliśmy sobie dwie godziny dzisiaj i o dziwo, ku mojemu zaskoczeniu, naprawdę całkiem dobry wynik udało się wykręcić, bo zarobiliśmy sześćdziesiąt pięć złotych i siedemdziesiąt sześć groszy, czyli to wychodzi trzydzieści dwa osiemdziesiąt osiem na godzinę. Także póki co jest to mój rekord, jeśli chodzi tutaj o Rumię. I oby takich dni było tylko więcej. <laughs> A ja się z wami żegnam, widzowie. Widzimy się w kolejnym filmie. Do następnego. Cześć!